Głuchy święty was posłyszy, tak niegdyś mówiono, gdy we wsi rozlegał się dźwięk klepania kos. Powiedzenie wywodzi się z legendy o świętym, którego Pan Bóg posłał do ludzi, gdyż tenże bardzo nudził się w niebie. A że święty był przygłuchy, boskie polecenie idź gdzie proszą zrozumiał jako idź gdzie koszą. To tylko ludowe opowiadanie, ale trzeba pamiętać, że tak ważne wydarzenie jak żniwa było na Warmii i Mazurach ściśle związane z religią.
Żniwa zaczynano zwykle w poniedziałek, ale już w niedzielę na nabożeństwach modlono się o pomyślne i dobre zbiory. Śpiewano wówczas pieśń Rostkowskiego Pola już białe, kłosy się kłaniają z kancjonału Wasiańskiego.
Rozpoczęcie żniw, ich przebieg i zakończenie naznaczone było licznymi zwyczajami, których należało przestrzegać. Pomyślne zbiory gwarantowały dobrobyt przez cały rok, stąd przygotowywano się do nich wyjątkowo starannie. Ubiór żniwiarzy nie był wprawdzie odświętny, lecz musiał być bardzo schludny.
Mężczyźni nakładali buty z wysokimi cholewami, nakładali lniane, najczęściej białe spodnie, zwane na Warmii portkami, koszulę oraz kamizelkę zwaną westą na Warmii, którą zdejmowali oczywiście jak, jak było gorąco. Do ochrony przed słońcem nakładali słomiany kapelusz.
Kobiety do pracy w polu zakładały przepasaną fartuchę spódnicę, bluzkę oraz westkę. Przed słońcem chroniła zawiązana na głowie chustka. Zboże zbierano zwykle w drugiej połowie sierpnia. Uprawiano najczęściej żyto, owies i jęczmień. Wprawdzie zbiór plonów rozpoczynał się w poniedziałek, lecz już w sobotę gospodarz szedł w pole z sierpem, aby sprawdzić, czy kłosy są już dojrzałe. Kosą koszono zboże dopiero od drugiej połowy dziewiętnastego wieku. Aby narzędzie dobrze spełniało swoją funkcję, żniwiarz zabierał osełkę także w pole, gdyż jak to w życiu, zdarzało się, że kosa trafiała czasami na kamień.
Na polu pierwsi szli kosiarze, a za nimi kobiety, które zbierały ścięte zboże, wiązały je powrósłem ze słomy w snopki. Później takie snopki odpowiednio układano na polu, aby wyschły i w odpowiednim czas, czasie przewożono do stodoły.
Pracę na polu przerywano na przedpołudnik i podwieczorek. Odpoczywano i spożywano przyniesiony w dwojakach skromny posiłek. Praca trwała od świtu do momentu, kiedy rosły mężczyzna mógł dosięgnąć zachodzące za horyzontem słońce. Ostatni snop zwyczajowo wiązał właściciel pola. Nie wszystkie zboże jednak ścinano. Istniał zwyczaj pozostawiania rosnącej na polu garści zboża dla myszy, aby nie niszczyły zboża w stodole. Bywało jednak również tak, że z tej resztki plonów korzystały nie tylko gryzonie.
Taki ostatni snop zboża był ścinany i potem był, stawał się częścią wieńca dożynkowego, czyli był wplatany w, w taki wieniec dożynkowy. Istniały też zwyczaje polegające na tym, że taki e, ostatni snop zboża był ścinany i wiązany i e, przez pierwszego e, żeńca, a ostatni, ostatnia osoba, która szła na, na końcu pochodu, musiała przejść Pod tym właśnie pępem, bo to był tak zwany pęp, przejść, przeczołgać się niejako za karę, że prawdopodobnie z tego względu, że była ostatnia.
Praca przy żniwach była bardzo znojna. Trzeba też było ją wykonywać, kiedy sprzyjała pogoda, ponieważ głuchy święty, słysząc klepane w zagrodzie kosy, rzewnie płakał nad losem biednych chłopów, a to nieuchronnie zapowiadało opady deszczu.